Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym witariańskim przepisem na słodkości. Pokażę Wam, jak zrobić czekoladę z kwiatami bzu lilak i żurawiną. Nie wiem, czy wielu z Was wie, ale bez lilak ma cudowne działanie lecznicze. Pomaga bardzo w detoksykacji naszego organizmu. Jest idealny przy problemach z sercem, nadciśnieniem, nerkami, ale także usuwa nadmiar flegmy i koi nasz żołądek, poprawia cyrkulację krwi i wiele, wiele innych właściwości, o których możecie poczytać w internecie. Dlatego szczególnie zachęcam Was do wprowadzania jadalnych kwiatów, ziół do naszych potraw, bo bardzo fajnie wzbogacą nasze zdrowie i też nasze samopoczucie. Polecam również z całego serca moją najnowszą książkę Nadania i desery na słodko, którą możesz kupić na Amazonie i która jest w języku angielskim. Zanim jednak przejdziesz do oglądania, koniecznie subskrybuj mój kanał, wesprzyj moją twórczość, ponieważ Twoje wsparcie jest zawsze bardzo ważne dla mnie. Potrzebujemy 3 łyżki kakao, 10 g suszonej żurawiny, świeży lub suszony bez liliowy, 200 ml oleju kokosowego roztopionego w temperaturze pokojowej, a także od 4 do 5 łyżek syropu klonowego. Przepis jest banalnie prosty, wykona go dosłownie każdy, nawet dzieci. Jak widzicie, wlewamy nasz ciepły, roztopiony olej, wkładamy wszystkie składniki i równomiernie rozdrabniamy. Następnie na samym końcu wrzucamy żurawinę. Wlewamy wszystko do naszej blaszki albo do pojemnika plastikowego. Pamiętajmy, aby wyłożyć papierem, żeby później fajnie czekolada odeszła, żeby po prostu nie przykleiła się, i wylewamy naszą konsystencję. Przepis jest naprawdę <laughs> banalnie prosty, dlatego szczególnie zachęcam. Szczególnie zachęcam mamy, które kupują słodycze w sklepach. Pamiętajcie, że zawsze dla naszych pociech warto robić zdrowe przepisy, które są również pyszne, ponieważ dziecko od małego uczy się smaków i warto, aby nie popsuć tych smaków, tylko po prostu sprawiać, aby dziecko bardzo chętnie sięgało po zdrowsze alternatywy. I ja tutaj na koniec posypuję świeżymi truskawkami i oczywiście naszym królem, czyli bzem liliowym. Truskawki również są opcjonalnie. Ja wiem, kochani, że świeżych owoców nie łączy się z tłuszczami, dlatego zróbcie to opcjonalnie. Natomiast ja takie rzeczy jem bardzo rzadko i od czasu do czasu pozwalam sobie, ponieważ truskawka bardzo fajnie podkręca ten smaczek.
Wstawiamy na 20 minut do zamrażarki i później po 20 minutach przechowujemy w lodówce. I tak prezentuje się nasza cudowna czekolada, która znika w mig. <laughs> Dosłownie, kochani. To był mój eksperyment i wszyscy, którzy spróbowali tej czekolady, bardzo ją pokochali i wszyscy bezwarunkowo powiedzieli, że jest po prostu obłędnie pyszna. Dlatego zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu, ponieważ jak widzicie, jest bajecznie prosty, łatwy i przede wszystkim szybki w wykonaniu. A o to nam przecież chodzi, żeby nie tracić dużo czasu w kuchni, tylko przeznaczyć ten czas na nasze pasje i na rodzinę. Ja z tego miejsca życzę Wam smacznego. Dziękuję, że jesteś i przede wszystkim, jak zawsze, wysyłam dużo, dużo miłości.